Cześć, dzisiaj pokażę Wam tą oprawę świetlówkową, a jest to Light Lena o mocy 36 W. Mieści jedną świetlówkę na 36 W. Dzisiaj będzie jej zapłon i troszkę ją sobie omówimy. Tak wygląda oprawa. No dobrze, ona ma dorobioną wtyczkę, zapalimy ją sobie. Znowu jesteśmy u mnie w domu i na jednym filmiku mówiłem, tylko chyba go nie wysłałem jeszcze, że mam jednego magnetyka tylko. No ale dobrze, będzie jej zapłon. No to dobrze, zacznijmy od świetlówki. Wykręcę sobie tutaj rurkę. To jest piła, troszkę wyeksploatowana. Pomiguje jedna elektroda. Świetlówkę sobie połóżmy obok. Tabliczka znamiennowa. Tak. Teraz wykręcę zapłonnik, ten starter. Tutaj siedzi narwa, tam siedział inny starter Made in China, nie wiem jakiej był firmy, nie pisało, a osadziłem tutaj taką narwę Made in Germany, więc powinien się sprawdzić. Właśnie bardzo ładnie w tej świetlówce, w tej oprawie sobie radzi. Ja już na oprawę mówię świetlówka, mi się już plącze język. No to robimy sobie jej zapłon. Tylko... A i o sprzętu Wam nie pokażę, bo trzeba to zdjąć, a to oprawa ma swoje lata. To już gdy się zdejmie, to później się ciężko założyć, ta oprawa później się sypie. No to zapłon. Uwaga, zapłon.
Oprawa świeci naprawdę ładnie. Oświetla mi cały sufit pięknie. Naprawdę mam chęć ją zawiesić. Niestety tego nie zrobię. Jest żyrandol dobry, nie będę zmieniał. Co jedynie to sobie rastra mogę zawiesić. Hech. Troszkę słychać statecznik w tej oprawie. Nie aż tak mocno. Także tak świeci ta oprawa. Tu już nic nie ma do mówienia o niej. Świeci ładnie. No dobrze. Zaraz ją zgasimy, bo troszkę powiem, oczy bolą. Nie ukrywam. No ale gdy ta świetlówka się spali, to tutaj osadzę Osrama jakiegoś. No dobrze, za niedługo robimy jej wygaszenie. No to 3, 4. To na tyle w tym odcinku, więc do zobaczenia.